Kolejne zadanie to zadanie o kątach. Tak naprawdę cała treść została zobrazowana na rysunku. Najważniejsze, żeby doczytać, że odcinek B C jest równy promieniowi danego okręgu, więc podpisuję na rysunku, że B C ma długość R, a także, że kąt A C S ma miarę alfa. Nasz kąt A C S znajduje się w tym miejscu i oznaczamy, że jest tu kąt alfa. Przy tych założeniach należy wykazać, że kąt A S D, który oznaczę literką beta, jest równy trzy alfa. To jest teza, do której musimy dojść, czyli nasza, nasz kąt beta ma mieć miarę trzy alfa. Cały dowód możecie nawet przeprowadzić, pokazując to na rysunku. Zobaczmy, jeżeli ten kąt jest alfa, to także ten kąt jest alfa. I wpisuję tu teraz alfa, ponieważ trójkąt S B C jest równoramienny. S B ramię jest równe B C. Skoro mamy w tym trójkącie dwa kąty alfa, to znaczy, że kąt, który w tej chwili oznaczyłam, musi mieć miarę sto osiemdziesiąt stopni, odjąć te dwa kąty alfa, bo suma wszystkich kątów w trójkącie to sto osiemdziesiąt stopni. Jeśli tak, to znaczy, że kąt, który oznaczam teraz łukiem na niebiesko, musi mieć miarę dwóch alfa, ponieważ razem te dwa alfa i sto osiemdziesiąt minus dwa alfa muszą stanowić kąt półpełny, czyli sto osiemdziesiąt stopni. Popatrzmy dalej. Trójkąt A B S jest także trójkątem równoramiennym, bo A S w tym zadaniu jest promieniem i S B w tym zadaniu też jest promieniem. W takim razie w tym miejscu mamy także kąt o mierze dwa alfa. No to skoro tu jest dwa alfa i tu jest dwa alfa, to znaczy, że kąt, który oznaczam w tej chwili na zielono, ma miarę sto osiemdziesiąt stopni, odjąć te cztery kąty alfa. Interesuje nas, moi drodzy, kąt beta.
Ale kąt beta razem z kątem, który w tej chwili pokazujemy na niebiesko, i razem z kątem, który w tej chwili jeszcze raz był pokazany na czerwono, dają sto osiemdziesiąt stopni. No to zapiszemy w takim razie, że kąt beta dodać kąt sto osiemdziesiąt stopni odjąć cztery alfa i dodać kąt alfa muszą dać razem sto osiemdziesiąt stopni. Wyznaczmy stąd nasz kąt beta. Zobaczmy, sto osiemdziesiąt stopni jest po obu stronach z tym samym znakiem, czyli się zredukowało. Tu wyszło nam w wyniku minus trzy alfa. Po przeniesieniu na drugą stronę otrzymujemy, że beta jest równe trzy alfa, co należało dowieść.
Jeżeli Ci się podobało, liczę na Twojego lajka i suba.